Hejo, udało się, kupiłam nowy komputer specjalnie na Grounded 2, więc będziemy grać. Niestety nie udało się w premierę, bo była u mnie rodzina i trochę się wszystko pomieszało. Ale dzisiaj startujemy, dzień po i zapraszam na Grounded 2. Teraz będę starała się często dodawać filmiki z Grounded 2, więc zapraszam wszystkich do oglądanka. No i mnie wywalono z domu, musiałam pod mostem spać, nie mogłam zrobić premiery, odebrać komputera. Ciężkie życie. Dziadek mi zaproponował, że mogę u niego spać, że mnie przenocuje. Nie byłam w 2 dni w pracy, bo nie miałam jak ze wsi dojechać. Dobra. Dobra, uwaga, zaczynamy. Jak ktoś chce oglądać na Twitchu, mam linka do Twitcha w bio. Na Twitchu jest stream z Grounded 2. Jak ktoś chce zobaczyć. Będzie zaraz filmik, historyjka.
I'm Willow, yeah?
Dobra, wybierasz postać.
You can pick me. Up to you.
Start game.
Dobra, ja też wyłączę.
Ty, ja byłam nią, ja jestem dalej nią. Nataszowo. Nataszowo. Jezu, ja to wszystko nagrywam. Te dramy. No i słuchajcie, i mnie wyrzucono z domu i nie mogłam odpalić premiery, bo nie było mnie w domu. Komputer musiałam dopiero dzisiaj odebrać, więc, a nowego kompa potrzebowałam, żeby ta gra poszła, bo na starym kompie by nie poszła.
Told you, you can't run from me, you foul beast!
O, dobra, filmik jest. Jak ktoś chce obejrzeć filmik, zapraszam na Twitcha. Teraz będę cicho.
With new flexible legs, the Yoke Girth action figure can ride anything!
Ale... Albo było, że on się psuje łatwo.
Billy Hogg's single occupancy microwavable hot dog dinner. No family, no friends, no problems.
<laughs> No family, no friends, no problems.
You've heard about the cool changes going on at Ominent, but have you seen our new headquarters? It's transparent. Just like our new guidelines for involuntary experiments. No more teenagers. We're also going to renovate Brook Hollow Park. Just felt like doing something nice.
Breaking news, there's been an explosion at Brook Hollow Park.
Ta babka będzie złym charakterem?
Chaos descended on a ceremony commemorating the 2-year anniversary
Nie,
Poczekaj.
of when 4 teenagers were
to
Hot dogi to codziennie wcinam na stacji.
miniaturized against their will and left to fight for their survival in the backyard of a deranged scientist.
Jacy przeorani.
Formerly evil company Ominent Practical Technologies was set to dedicate a statue of the 4 teenagers, fast food science robot Burgle, and Dr. Tully, inventor of the revolutionary spacer shrinking technology, when an explosion erupted.
Burger. On już się odrodzynkował. A bo my nie przeszliśmy dobrze tej gry.
The park has been evacuated and sealed off by Ominent.
Nie mieliśmy miłego zakończenia.
We've received footage from the aftermath of the explosion, which appears to show Dr. Tully assassinating Burgle.
The beloved robot was best known for grilling hamburgers and saving the lives of the four teenagers.
Co jest? Odwaliło mu, do psychiatryka z nim.
The motivation for the beheading is unknown. Dr. Tully and the teenagers' current whereabouts are also unknown.
Ej, wszystko, ale dobra, filmik dobrze chodzi. Zaraz zobaczymy gameplay. A się nie mogę doczekać. A dopiero co niedawno gadaliśmy, że o, ale by było fajnie, jakby było Grounded 2. A to była zapowiedź i ślimaczek jest. Kurde. I musimy oswoić mróweczki. Nie, ja chcę na pająku jeździć. Ja chcę jeździć na pająku. Ja, ale zajebiście. I będzie tarantula. Będzie nowy boss tarantula będzie... O! Aha, to są te krzyżaki. Mogliby zrobić też tygrzyka paskowanego. Ja bym chciała mieć zwierzątko tego skorpiona. Oj, skorpiony. Ja bym chciała mieć przyjaciela tygrzyka paskowanego.
Oh, I'm up. I'm up. I'm gonna be sick.
A dobra, a czemu się staliśmy mali, wiadomo?
If you can tell me what's going on, you'd be my favorite person right now.
Co?
At least I ain't alone. Let's get out of here.
Co? Ej, mam takie same włosy jak ja.
Chciałem tego.
Ej, czemu ty wziąłeś jego? Byłeś tym Peterem zawsze.
Ja chciałem pizza wziąć, ale no już dobra.
Ale co?
Dobra.
Że cię słychać.
Chciałem pizza wziąć, ale nie wiem co.
Barwy to są barwy wojenne, bo gram w Grounded. Dobra. Ej, co? Można bić się? Aha, dobra, tak normalnie się bić. Myślałam, że na klawiaturze się bije.
No tak to można.
Czekaj, czekaj, bo mnie swędzi ręka. Dobra, co my mamy zrobić? Explore your surroundings.
A, szynkę. Memory loss.
Ty, ale jesteśmy więksi, o wiele więksi.
Aha.
Ej, jakie mam te pończoszki, jak ja. Ej, ale w ogóle ej, my gadamy w Grounded?
Strata pamięci.
Ej, my gadamy chyba w Grounded, co?
No,
My chyba w Grounded gadamy ze sobą.
ja nic nie słyszę. Nie.
Bo jak jest, świecę się na zielono, że ja mówię i świecisz się na zielono ty, że mówisz. Ej, ale w ogóle czemu my znowu tu trafiliśmy? Szmektor znowu coś tam robi? Patrz, patrz.
Nie wiem, idziemy.
Check it out. We're in the park.
Dobra, check it out. Check it out.
And yep, we're tiny. Again.
O,
I was thinking of losing my memory again anyway, so <laughs> this is perfect.
jest chyba?
Korek z dupy. Aha, i co? I Ominet. Ominet to byli ci chyba źli. Szmektor był z Ominetu, tak? Kuba.
Tak, tak, no.
A cockroach.
Ja cię źle słyszę. O, karaluchy!
I admire the tenacity, but despise the mindset.
Karaluchy!
No przecież mówię, że mnie dobrze słyszysz.
Ale teraz odkąd się zaczęła grać, źle cię słyszę.
Aha.
Sprint. Przecież umiem sprintować.
Check it out.
Check it out!
Dr. Tully's on TV.
Ile kofeinki.
Hold up.
Czyli znowu ci źli nas przemienili w malutkich.
Right. Dr. Tully went mad scientist and killed Burgle.
No, straciliśmy pamięć, bo tam było, że memory use.
That's why we're here. We got a robot to save.
Kurde, zapomniałam, czym się kuca.
Co to za to? Komora.
Ale homora!
Gdzie ty spadłeś?
Get your Scabby 2K.
Nie wiem, na dół skoczyłam. Czekaj, gdzie jest Piciu?
A ja nie mogę.
Co? No, bo jestem w środku dalej.
Step up to the machine.
Aha, teraz mogę.
Ale nie wiem, gdzie jest Piciu.
What?
O, jestem też.
The Scabby 2K is our best invention yet.
Czekaj, bo mi się pić chce. Chwila.
No przecież jakby promowali to zamienianie się w miejscu.
Co mówi? Nie, źle cię słyszę strasznie. Takie coś.
The Scabby 2K is our best invention yet.
A to zmień. Ale jak? Za cicho czy co?
O, teraz lepiej, za daleko mikrofon.
Bo ciągle jest w tym samym miejscu.
A Scabby 2K for every employee.
Co mówiłeś? Bo przecież... No.
Mówię, że te reklamy, że jakby promowali to zmniejszanie i ludzi też.
The procedure is completely safe.
Promowali zmniejszanie, żeby ludzie się zmniejszali, tak?
No tutaj masz jakieś te narzędzia.
Skat B2K. Mhm.
Get your Scabby 2K.
Omnitol. Czyli zarobić hajs na naszym doktorku.
Please keep your arm still as the Scabby 2K's microneedles connect to your blood vessels.
No.
Dobra.
O,
I'm Sloane Beaumont, your new boss.
też sobie biorę.
I'm so glad to welcome you to the Ominent Park Training Program.
Co bierzesz w żyłę?
Located here in
Skaba sobie zakładam.
O!
scenic and dangerous Brook Hollow Park.
Znalazłam płytkę.
You are now tiny but well equipped.
Ej, ja też dostałam.
Congratulations.
Man, Gabby got big since the old one.
Think about how cool the second set of scars is gonna look.
Dobra. Tab. Ale brzydko, nie podoba mi się ten.
No tak staro, nie?
Strasznie brzydko. Tamta lepiej wyglądała gra. Jedynka lepsza. Jak to się mówi? Panel sterowania? Lepszy był widok. Tutaj jest obrzydliwie, jak Simsy jakieś
No, ale może to zmienią jeszcze, wiesz?
Designersko, jeśli chodzi o design, jest beznadziejnie. Design jest beznadziejny.
Może to jeszcze zmienią.
Jak wczesne lata 90. No tak, jak wczesne lata 90. Już poprzednia gra lepiej wyglądała. No.
Bardzo brzydkie. Takie o! Zębuszka, o!
Co tam jest?
<gasps> Niemiecki, niemiecki, to jest niemieckie.
No.
Niemiecki ten. I mrówka! Czerwone mrówki!
Nie amerykański?
Niemiecki orzeł.
Dolar.
Ja widzę niemieckiego orła.
Dolar. Napisane dolar.
Dobra, no. Był fajny klimat.
We're doing cutting-edge research, not just at Brook Hollow Park, but
Niszczyciel dobrej zabawy.
the park project takes a use every part of the buffalo approach to the park.
No i coś się z nimi stało. Patrz. Coś ich zaatakowało, bo jest wszystko porozrzucane, nie? Ale trzeba by było przejść najpierw jedynkę.
But at your new size, your Scabby 2K detected a resource analyzer.
Chyba że chciałbyś dwójkę od razu.
To nie było zbierania?
You'll find one of these at every ranger outpost in the park.
Co robisz? Co robisz?
No, klikam tutaj i ona wtedy gada.
Take inspiration from our Employees of the Month.
Kobieto, uspokój się, bo...
We honor their memory, working hard to make the world less awful.
To są pracownicy miesiąca.
Kto jest pracownikiem? A ci na...
Employee. No, zależy jaki miesiąc. Tutaj 55.
A ten szmektor, ja bym chciała zobaczyć szmektora. Ta kurde, dobra, zdziczała. Ja w końcu my nie wiemy, jak ten szmektor wygląda.
Drugi. Jeszcze. A patrz tego! Tutaj za nim pająk jest.
O ja, pogoniec!
Żyje tak.
On chyba umarł. Ty, on umarł, jest data śmierci.
A patrz tu,
1966 do 1992.
a patrz tu, a patrz tu, jest kontakt, a tutaj
Ona też umarła. Za nią też jest pająk! Oczy, no.
patrz, że ona żyje i kontakt if found. Czyli ona pewnie gdzieś będzie.
Kontakt co? Kontakt Coffee in found.
No jak znajdziemy,
A, o, a ten nie żyje, ten nie żyje.
bo ona...
Ale muza straszna trochę jest. Dziękuję, Jamniczku, znowu za gifciki. Sorry, że ten, nie widzę, ale tu patrzę na grę. Ej, ale tu też są oczy z tyłu. Tutaj krzyżak, a tu pogoniec. Ja już te pająki z daleka rozpoznaję. Tu pogoniec widzę. O Jezu, dzisiaj taki obrzydliwy kątnik wyskoczył z tych kartonów. Obrzydliwy był. Taki wielki. Ble.
Nie, ja, aha.
Idziemy na dół, idziemy na dół.
Dobra, dobra.
Szatnia. Musisz patrzeć na te, czy się nie zbiera tych.
O tu też można. No, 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 ja wziąłem.
The ceremony has been canceled due to an explosion.
Pas buta.
Ceremonia.
Communication with the other facilities is down.
A my nie możemy się ubrać w coś?
Evacuation protocols have been triggered at all park installations. My professional opinion is that the people in charge royally screwed up once again.
Nie mogę wskoczyć na to.
No dobra.
Jakaś ceremonia miała być, ale została przerwana przez wybuch.
Wybuch. Dobra, wychodzimy na świeże powietrze.
Inside the training dome, you'll learn a crucial survival skill: crafting.
Och, tak bardzo za tym tęskniłam.
I wouldn't have lived past the yard if I couldn't craft a weapon.
<laughs> Tutaj jest, co to jest? Nie, to są te. Chyba do ulepszania.
Kamienie, ja już zbieram wszystko.
Aha, zapomniałam, ty masz rację, zbierajmy kamienie i te. Masz rację, trzeba, żeby zbudować bazę.
No.
O, już mam soczek, już mam spadzi mszycy.
Przeanalizuj sobie.
Dobra, a zapomniałam, że my nie mamy nic przeanalizowanego.
No.
Kamień analizuję. Science! Skip. Ej, ale tą grę będziemy mocno, jakby to powiedzieć, eksplorować, zanim przejdziemy fabułę, dobra? Fabułę przejdziemy na końcu, jak wszystko przeeksplorujemy. Łuk
Przecież to była to jeszcze nie wiadomo, czy skończone.
Co? Niewyraźnie cię słychać.
Nie wiadomo, czy to skończyli w ogóle. Sami.
Aha, no ale ogólnie mówię. No dobra, dobra, zapomniałam przecież.
Przecież to tyle grania będzie, że...
Ej, można 4 rzeczy, można jeszcze przeanalizować.
You will need a weapon for the next part of the training.
Więcej można analizować niż w jedynce.
You may use it against hostile creatures, but never against your fellow androids.
O.
Można jeszcze jedną rzecz przeanalizować chyba. Teraz ty przeanalizuj, masz coś do przeanalizowania?
Inne jest... O.
No inna szata graficzna jest.
Inne przyciski, żeby craftować.
Mhm. Aha!
No ale dobra, może być.
Na B klikaliśmy, o kurde. Nie. No jest, na B się kraftuje. Bo trzeba...
To ja mam inaczej na padzie.
Mhm.
Good. You are now legally armed and potentially dangerous.
Masz już dzidę? Ty dziadu, ty.
No zrobiłem.
I ain't even old enough to drink yet.
Ale gdzie się kraftuje?
A tak nie sam.
Ej, bo nie wiem, gdzie się kraftuje.
No przecież ty przed chwilą powiedziałeś, że na B.
Nie, to chodziło mi o stawianie budynków.
Aha.
Dobra, muszę zrobić...
No ja mam inaczej niż ty.
Dobra, już wiem, Cii, już wiem.
Cii.
No nie mogę się skupić. Ale dobra, jednak nie umiem.
Tu jest głupio.
Yeah.
Nie umiem jednak.
Yeah. Yeah.
O!
Go to end. Go to entry. Go to entry. Nie umiem. Jak to
Yeah.
Można daszować.
zrobić? Cicho. Ej, no, bo mi przeszkadzasz. How to craft. Ale nie umiem tego zrobić.
Spacją, dobra. Dobra, dzida jest. Dzida jazda. Dzidę przeanalizowałeś?
Nie, gdzie się analizuje?
No chyba wszystko się, czy się nie analizuje, nie. Dobra.
Składniki chyba, broni się nie analizuje.
Okej.
No dobra, to idziemy dalej.
To wychodzimy na zewnątrz?
No idziemy przez te drzwi, no.
No, będą karaluchy.
Jeszcze nie ma zewnątrz. Nie, karaluchy chyba jeszcze nie będzie.
When you're ready, press the button to receive an opponent.
Ja widziałam...
Your combat skills will be evaluated by a panel of experts.
Dobra, klikam.
Oponent.
I don't want to be tested on killer stuff.
O!
That's messed up.
Ej, szybko je zrobiłeś.
You survived. Good. Your performance was rated a 10.
Sprawdzają, czy przeżyjemy.
An error was detected in the training module.
Bo trening.
Now calling the network technician.
A, że samouczek.
Tak.
Dawaj, piesek. Będziemy mieć dużo mieszków, klikaj. Siema, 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 sorry, że nie czytam.
To się kończyło.
No nie, dawaj, mieszki nam się przydadzą.
Bo to nic nie daje.
Dawaj, mieszki, mieszki, mieszki.
Nic nie daje! Nic nie...
Mieszki, ja chcę mieszki.
Słyszysz, że to nic nie daje, czy nie? Idziemy.
Nie daję mieszków?
Nie daje mieszka.
Ale skam. Bombiczki. O, to są te do
This evacuation sucks. The executives got embiggened while the rest of us schlubs have to run for our lives.
kontrolowania zwierzątek.
If they hadn't botched the taming program, we could at least ride away on a bug.
Poszedł ze mnie piła. Jezu, biedne, co oni nim robili? Chodź tu.
If I survive this, I'm changing careers. I'll teach preschool or something.
Dzwoni do mnie telefon. Mama dzwoni. O nie, burger! Zamordowany. Biedny burgerek. Skrzywdzili naszego burgerka.
She's crazy, czyli oni to.
Wow. BURG.L sounded messed up. And who was that talking to him?
I don't know, but this ain't right at all. Whoever she is, we gotta find her.
Ej, mam mało życia. Te owsiki mnie tak pobiły? Taka słaba jestem w sumie. Dopiero zaczynamy, kurde. No dobra, możemy tędy wyjść? O!
Now you're park worthy.
O!
Time to step out into the wild.
Chodź! Tu jest wyjście.
To complete the
Już idę.
Skocz do mnie.
training, get your Omni-Tool at the Ranger Outpost.
I'm about done listening to these dorks, but sure, let's get the gadget.
Grzyby szybko. Ty, one są A nie, to jest jakieś światło po prostu. Siekierę musimy mieć.
Grzybki.
Może przeanalizujemy, pójdziemy przeanalizować. Nic nie widać. Dobra, muszę...
No i tak mamy znaleźć outpost, więc...
Wow, jesteśmy pod jednym.
Normally, you'd never catch me dead eating that.
Poczekaj, muszę zjeść.
Wow.
Aha, one nie... Ej, grafika jest fajna, chyba. Trochę fajniejsza.
No.
Jest taka bardziej HD, nie?
No.
Jest fajniejsza, ale przydałoby mi się trochę...
No job, no ambition.
Coś słyszę.
Co jest?
Ej, larwa!
Larvae are truly the disappointments of the
Tu się zablokowała.
Gdzie?
Tu się larwa zablokowała.
Damn. How'd you get me feeling sorry for her?
Dawaj ją.
Squish a few. You'll feel better.
Kurwa.
Co jest? Dawaj, bo mam mało życia. Dawaj ją. Dobrze.
Dobrze.
Kurde, mam mało życia.
Ogromne nie ataki.
Muszę zrobić bandaże, wiem, muszę zrobić, czekaj.
No masz te przecież bandaże, nie?
Za mało mam, czekaj, jak tu się robiło? Tu się wytwarza.
Ale słodkie małe grzyby.
Nie, to jest opaska. A bandaż jak zrobić? Czekaj, o Boże, tutaj jest, dobra. Konsum. Dobra. Idziemy? Ale ładne rureczki.
Idziemy, no.
No to dobra, to idziemy. O, ślimaczek!
Ślima!
I can't believe Telly convinced us to go to the ceremony.
A jak się analizuje teraz?
I knew it would be lame, but geez, what a
Czekaj.
Aha.
nightmare.
Chciałam go tylko zmacać.
Muszę sprawdzić, jak się analizuje. Wziąć sobie
Czerwiak.
kontrolę.
E? Nie E. O nie! O! Wyrzuciłam!
Co jest? Co się dzieje?
No bo chciałam, szukałam przycisku, którym się analizuje. Can you... I umiesz analizować?
Patrzę w opcjach.
Dobra, heja, heja, jak ci idzie? Dobrze, wiesz co, dopiero
A, Y. Aha, no tak.
I promise.
zaczęłam, odpaliłam grę.
Dobra, mam. Umiem analizować, tak samo jak.
Jak się analizuje i zbieram produkty na razie.
Dobra.
Dopiero zaczęliśmy, nie?